Powiedziałeś też coś takiego, że w Biblii możemy znaleźć bajki. To jest też niesamowite w kontekście w ogóle interpretowania jej szerzej, ale też powiedziałeś w jednym z wywiadów, że możemy też znaleźć właśnie akcenty humorystyczne. Gdzie możemy znaleźć w niej właśnie elementy humoru, ironii, a nawet żartów? Czy w ogóle takie zapisy w Biblii są?
Tak, ja właśnie nawet gdzieś postawiłem taką hipotezę, którą podpisuję się pod nią ciągle cały czas. My nie rozumiemy wielu tekstów biblijnych i w ogóle starożytnych, bo nie uwzględniamy humorystycznego aspektu tych tekstów, bo nam się wydaje, że skoro to jest Biblia, czyli Pismo Święte, czytane w kościele, publicznie, prawda, i tak dalej, jak w liturgii, to nam się wydaje, że to jest niesamowicie poważny tekst, taki pompatyczny, taki wręcz dostojny, no bo skoro ten tekst mówi o tak ważnych prawdach, jak życie wieczne, zbawienie, prawda o Bogu, czyli podejmuje jakieś najważniejsze pytania w ogóle nurtujące człowieka, to że ten tekst musi być śmiertelnie poważny. Tymczasem, jak się okazuje, Biblia jest literaturą w pełnym tego słowa znaczeniu i zawiera teksty, które są czasem naprawdę niesamowicie humorystyczne. Oczywiście tutaj drugie założenie musimy zrobić, że humor starożytnych ludzi troszkę różnił się od tego, co my dzisiaj. Dzisiaj mamy dosyć wysublimowany i taki wyrafinowany sposób też poczucie humoru. W starożytności to poczucie humoru było troszkę inne. Ono głównie bazowało na ironii, na sarkazmie, na prześmiewaniu, na wyśmiewaniu, czy na jakichś tam, prawda, komicznych scenkach. I tego humoru mamy dużo w Biblii, tylko my go najczęściej właśnie tłumacze też tego nie robią. Często tłumaczą ten tekst właśnie tak pompatycznie, tak bardzo poważnie. Jezus na przykład takie poczucie humoru wyraża chociażby w takim przysłowiu, że no dobrze, dobrze, ty upominasz bliźniego, widzisz w drzazgę, a tak naprawdę w swoim oku masz belkę. Jezus mówi coś takiego, że ty chcąc wyciągnąć trocinkę, bo widzisz ją wokół swego brata, najpierw wyciągnij belę z własnego oka. I to jest oczywisty humor Jezusa. Tylko my właśnie, ponieważ to jest w kościele czytane, to jest tak poważne, to my bardzo do tych tekstów poważnie podchodzimy, nie?
<laughs> Bardzo pompatycznym też tonem, a to właśnie
Dokładnie tak.